Co się dzieje? Tak leje? Wow! Ale leje, ty, fajne lato! Ale przyszedł dzień, co? Kurde, taka pogoda przylazła. Pragnienie, czekaj, bo mi się chce pić. Ale wiecie, co ja bym teraz też chciał spróbować? Bo mi pisaliście... Ja się napiję. Bo mi pisaliście, żebym nasikał na telewizor. Jak jest burza, jest już... Nie ma burzy. Czekaj, bo go trzeba chyba najprawdopodobniej załączyć. Nie ma już burzy, ej. Jak się go załącza? Kurczę, nie ma już burzy chyba. Pilot. Załącz to badziewie. No, załącz to... Nie mam prądu. No prądu nie ma, widzisz? Czekaj, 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 bo ty prąd wywaliło. Normalnie korki wywaliło, ty. I w sypialni, i wywaliło tutaj, w salonie, widzisz to? Dobra, gdzie tutaj mam bezpieczniki? Tu są zestawy bezpieczników i teraz zaś będzie ten odgłos taki. <laughs> Uwielbiam ten odgłos, naprawdę, nie? Pasuje to. Bo ty to trzeba chyba wyciągnąć jeszcze, nie? Czy nie? Ale jest burzosław. Kurczę, ja się nie spodziewałem, że będzie taki burzosław. Dobra, dawaj, wkręcaj to. I to. I jeszcze w garażu. Czekaj, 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 bo w garażu też nie ma. Cio! A se chciałem nasikać na telewizor, ej. I mówię, no dobra, no zrobimy to, co żeście mi mówili. A jest burza chyba jeszcze. Patrz, patrz, grzmi fest. Nie, nie mam pusto! Wow, patrz tą burzę, nie? Ja nie mogę, ty fajny burzosław. Kurde, i mi tutaj wszystko spaliło, nie? Musimy kupić bezpieczniki, moi drodzy. Ja tutaj kupię tyle, że to po prostu będzie wszystko tutaj zawalone, nie? Mamy te, mamy baterię, mamy to, mamy tamto, ale no niestety, no... Co? O jest, dobra, działa. Działa czy nie działa? Ciekawe, czy teraz będzie można sobie nasikać na ten telewizor. A to i tak już jest późno jakoś, patrz. 22 jest. Dobra, czekajcie, czy ja mogę nasikać na telewizor? Uwaga. Oh my god! Too long walk to the toilet, perhaps? Mężczyzna zmarł z powodu oddania moczu na urządzenie elektryczne. Muszę teraz Alt F4 zrobić, chyba. Nie, możemy grać chyba dalej. Ja klikam Escape, dobra. Gramy normalnie dalej, to się zapisuje, mamy to zapisane. Mamy to zrobione, nasikaliśmy na telewizor, jest fajnie. Nie, no nie gadaj, że jest tak ciemno! Ja nie wiem, gdzie ja wiem, gdzie ja jestem, gdzieś pod kościołem, ale... Poczekasz na mnie! Jest taka burza, stary! Słyszysz? Poczekaj na mnie, która jest godzina? Jest godzina 12. Jaki jest dzień? Sobota. Czekaj, nie! Nie! Czekaj na mnie! Czekaj, halo! Halo! Halo, czekaj na mnie!
No i pojechał. Ojej, no i pojechał, no i co ja mam teraz zrobić? Kurde, tak leje, jestem tak zmoczona, to pewnie ten pajac będzie. Nie, nie ma go, dobra, jest mój wujek. Ale tam leje Tejmo, a może wódkę Nobla i azbestowe rękawice? U ciebie jest strasznie głośno. Strasznie głośno, daj no mi, wiesz co, kawę mi daj. I to by było chyba na tyle na razie. Ale fajna nuta leci. Wujek! Ty się dobrze czujesz, czy tak nie za bardzo? Jak się mu płaci? Ja mu tu jeszcze nigdy nie zapłaciłem. Jak się pije? Dobra, tak się pije. Wujek! Wujek! Mogę go wziąć? On jest tak ciężki, że się go wziąć nie da. Wujek, chodź no tu. Wujek, ty naprawdę jesteś wrakiem człowieka. Ziomy, powiedzcie mi, co ja mam teraz zrobić. I czy jak ja teraz na przykład wrócę... Fajna nuta. I czy jak ja przypadkiem wrócę do domku, to czy mój telewizor będzie działał, czy on już jest po prostu zepsuty? Czekaj, bo jedzie autobus. Czekaj, stój! Stój, halo, weź mnie! Weź mnie! Ty no, on mnie nie widział. A ja nie mam tutaj gdzieś przypadkiem jakiegoś auta? Kurde, tak leje. Noc. I co ja mam zrobić teraz? No przecież nie będę w barze siedział jak jakiś obesrołek i grał w te maszyny. Pokaż no to. Zagramy sobie trochę w maszyny, co? Zobaczymy, jak to się gra. Wujek, weź no się odsuń. Wrzuć monetę, aby rozpocząć, dobra. Wrzucimy 20. I teraz tak, jak się tutaj gra? Stawka. Czekaj, bo nie wiem, jak tu się gra. Stawka na 2, dobra. I graj. Nie wiem. Graj. Graj. Blokadę zrobimy tu. To jest głupek. Kurde! Teraz wszystko przegram. To i to. Super. Cicho być! To, to i to. Graj. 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 Ty, ani razu nic nie wygrałem. Straciłem 20 marek. Patrz. Ale mi rozdaje, co? Ja nie wiem, jak się gra w pokera. Ja kiedyś grałem, ale teraz już w ogóle nie mam żadnego pojęcia, jak się w to gra. Dziękujemy za grę. No to nara, no to wypadł. Dobra, co mam zrobić? No nic nie mogę zrobić, jakiś tylko zapisać chyba gierkę. No przecież nie będę po nocy tutaj chodzić. I nie będę, wiesz, jak jakieś dziwne rzeczy tu robił. Dobra, zapisz i wyjdź do menu. Okej, lecimy. Dobra, przesiedziałem 6 godzin w kiblu. Dalej jest tak pochmurno, zobaczcie to. Ale będzie pogoda, to już chyba się zbliża jesień.
Jak już takie dziwne rzeczy się zaczynają dziać, nie? No zobaczcie, przecież cały czas błyska, ty. Normalnie cały czas tłucze, ty. Jak nie z lewej, to z prawej. Tam niby słoneczko wyszło, ale muszę wam powiedzieć, że jest taka troszeczkę lipa, nie? O, wali. Wali cały czas, słyszysz? Normalnie wszędzie jest burza. Dobra, która jest godzina? Jest godzina 6. Całą noc lało, tu chyba leje od 6 godzin i jeszcze taki burzosław jest. Dobra, wiecie, co ja chcę zrobić? Ja wracam do swojego domku, bo jesteśmy przecież wyspani i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Może się napijemy tutaj wody, bo woda to moje paliwo. I teraz tak, wrócimy do domu, ja zobaczę, czy przypadkiem ten mój telewizor nie jest zepsuty. Bo mi się wydaje, że jak on wybuchł, to ja już go nie będę mógł używać, bo to jest My Summer Car. No jak wybuchł, no to wybuchł, no to ci mogę powiedzieć. Patrz, pa jak, widzisz jak wali ty? Tam gdzieś cały czas wali. Ale fajnie, to jest kurczę taka realistyczna gierka. Ja się naprawdę czuję, jakbyśmy sobie tutaj żyli, ty. I ja już się połączyłem z tą gierką. Sercem i duszą. <laughs> Zobaczcie, a u nas w miarę przejrzyście jest. Wow, jak tam leje. Tam na tej górce leje, zobaczcie. Całe wzgórze w deszczu. Tam w mieście też chyba leje, no a u nas tak w miarę okej jest. To prawda jest ciemno, bo jest naprawdę takie chmury są, że to jest niemożliwe. Ale wracamy. Musimy się jeszcze wysiurać. Czekaj, ja się tu wysiuram. Przy okazji się też zajaramy jeszcze troszeczkę. A idziemy i sikamy bokiem. Normalnie. I te kropelki na samym końcu mnie tak irytują, że to jest niemożliwe. Dobra, jest git. Lecimy, moi drodzy. Zobaczymy, czy ktoś dzwoni, bo jak sami dobrze wiecie, mam jeszcze do zrobienia rzecz, questa za 3200. Czyli drewienko. Musimy zrobić drewienko. Może zrobimy to dzisiaj, ponieważ ja bym... Ale gdzie jest mój traktor? A może traktor tam go zostawiłem? Ja nie wiem, gdzie jest mój traktor, ty. Tutaj wszystkie autka stoją, tutaj by trzeba jakoś to wszystko fajnie, pięknie porobić, ej. Dobra, czy telewizor działa? Działa czy nie? Działa! Jest dźwięk? Jest dźwięk! No wszystko dobrze działa, no jest git, okej. I co dalej? Co musimy robić? Tu już praktycznie niczego nie musimy robić. Telefon działa, jakby co. Ja sobie, wiecie, ja byłem w sklepie, znaczy ja byłem w mieście. Mogłem sobie poukładać tutaj fajnie rzeczy. Ja generalnie muszę też te moje autka tutaj poukładać, więc ja wchodzę do każdego z nich. Aha, ja miałem temu ziomkowi jeszcze sprzedać takie dziwne rzeczy. Ale tego nie zrobimy, wiecie? Bo ja bym najpierw chciał, żeby on mi... Ja go muszę jeszcze raz chyba zawieźć, bo ja nie chcę go w konia zrobić, żeby nie było. On mi na przykład da jakieś miliony, a się okaże, że ja go zrobię w konia i co wtedy on zrobi? No nie da mi tych milionów, nie? A tak to już pomału mówi, że jestem fajny chłopak. Dobra, tutaj sobie zaparkujemy fajnie naszego paniera. Czekaj, daj no, na N-kę. Czy tam na D. I jesteśmy. Dobra, teraz wyłączamy to badziewie. Musimy przestawić teraz oczywiście kolejny samochód. Tutaj mamy wodę, pamiętacie, nie? Tu jest woda, a w bagażniku mamy kill you. Nie chcę iść do niego tego mu sprzedawać, ale jak będzie trzeba, no to będzie trzeba. O, jeszcze tutaj mam motorynkę, patrz. Mówiliście, żebym motorynkę zostawił w mieście. Jak się ją zabiera? Czekaj. Tu jest Jones, Jones.
Daj, no weź tą motorynkę, stary. Patrz, jakie to jest badziewne granie. Dobra, jest. Tu wyciągamy. Kask też wyciągnę. Tu się oczywiście coś zrobiło dziwnego. Jak to się zabiera? Jones! Jones! Jest Jones, dobra, bierzemy Jonesa. Ustawimy go tutaj. Niech leży. Jeszcze muszę kask wziąć i go położyć, zostawić w domu, dobra. Ale muszę wam coś powiedzieć, jestem zły. Wiesz dlaczego jestem zły? Bo ja tutaj miałem fajnie... A nie, i mam poukładane, no i dobrze. Fajnie, pięknie poukładane jest. Tutaj co prawda coś się porozwalało, ale to nic. Chyba że Satsumą na to wjedziemy, no to to pęknie. Ale mówi się trudno, jest w miarę okej. Dobra, jeszcze muszę przestawić to i to. Dobra, tu ręczny spuścimy, jedź tym badziewiem. Jedź, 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 jedź. Wujek kaszle. Wujek zamiast się zająć robotą, to on kaszle, ty. Chleje i kaszle, co za chłop. Ale w 95 roku mieć tyle samochodów to nie lada wyzwanie, nie? Rusko stoi, Van stoi, Panier stoi, Satsuma stoi. I jeszcze ten tutaj. To naprawdę, ja mogę powiedzieć, że jestem bogaty. Mając tyle samochodów pod domem. Patrz, widziałeś jaka kolekcja? Wszystko stoi. No i tak może być, no zobacz. Ciężarówka tu stoi, tutaj mamy te. Jest dobrze. Muszę iść jeszcze do skrzynki pocztowej, zobaczyć, co tutaj ciekawego mamy. I muszę poszukać traktor. Ja nie pamiętam, gdzie jest mój traktor. A tu co leży? Ty, co to jest? Co to jest? Reklamówka z zakupami? Ale po co ona tu jest? O co w tym chodzi? Reklamówka z zakupami, ty. Po co to jest? Co tu jest w środku? Chipsy pewnie będą, nie? Czy nie? Czy fajki? Nic nie było, no przecież w konia mnie zrobili! Ja nie mogę, ty fajne obesrołki. Dobra, wyłazimy stąd. Idę zobaczyć do skrzynki pocztowej, czy tam przypadkiem czegoś nie ma. Idziemy zobaczyć, czy jest traktor, no bo przecież traktor musi tam być. I musimy drewienko sobie troszeczkę porąbać. Pojadę, zarobimy 3200. I jeszcze trochę kasy będę potrzebował. I jeszcze do babci musimy pojechać. I jeszcze kasy będę potrzebował, żeby zrobić w końcu tą Satsumę GT. Ona tak stoi, się nic nie dzieje, ty. Otwórz skrzynkę, nic tu nie ma. Dobra, idziemy zobaczyć, gdzie jest traktor. Ja gdzieś traktor zgubiłem. W ogóle przyczepki nie ma, ty, ja gdzieś... Gdzie jest mój traktor? Nie ma ani przyczepki, ani traktora. Czekaj, ja mu ostatnio zawoziłem. Zawiozłem mu drewno. Nie? Patrz, zawiozłem mu drewno. Nie pamiętacie może, gdzie jest? Słyszysz? Nie pamiętasz może, gdzie jest ten traktor? Tu jechałem. Później tu mu zawiozłem. Ja gdzieś pojechałem. I mówię, dobra, później sobie wezmę ten traktor. Gdzie jest traktor? W mieście gdzieś? Nie no, niemożliwe, że w mieście stoi.
A może u Fletariego stoi? Ty, no ja nie mam pojęcia, gdzie jest mój traktor, ej. Weź mi napisz koniecznie w komentarzu, gdzie jest mój traktor, bo ja go zgubiłem, ej. Normalnie zgubiłem traktor, ty. Ja sobie próbuję przypomnieć, a może... Nie no, w mieście na pewno go nie ma. Ja muszę sobie chyba zobaczyć odcinek, który jeszcze chyba nie został wyemitowany nawet. Że jadę traktorem, zbieram kasę. Później on jeszcze raz był. Kurde, no nie wiem, ty, albo mi ukradli ten traktor? Ja nie wiem. Bo ja pamiętam, że ja tutaj nie przyjeżdżałem nim. Nie? Ja tu nim nie przyjeżdżałem. Ty, no nie pamiętam, naprawdę. Musisz dać znać koniecznie w komentarzu, ja sobie za chwilę przeczytam i zobaczymy, gdzie on jest. Dobra, trochę drewna narąbałem. <laughs> Trochę jest narąbane, ja wiem, że to i tak nie wystarczy. Ale gdzie jest mój traktor? Ja sobie dalej nie potrafię przypomnieć. Ja nim tu nie wracałem, ja pojechałem, zawiozłem mu to i później mówię, dobra, jedziemy do Fletariego chyba. Ale ja bym z przyczepką pojechał do Fletariego? Kurde, nie wiem, no nie pamiętam. Ej, no ja się chyba muszę... Ja chyba sobie muszę wziąć paniera i se pojeździć, ty, i go poszukać. Ty, a nie jest to tak przypadkiem, że ja pojechałem po paniera traktor... Ja zawiozłem ten drewienko i ja pojechałem po paniera Telefon dzwoni. I ja pojechałem po paniera... Nie dzwoni już. Ja dzwoni. I ja pojechałem po paniera traktorem. Tak to było chyba. Siema.
Päivä päivä se on minä kun soitan täältä.
Żona mnie zostawiła. Kupiłem sobie domek nad jeziorkiem. Możesz przyjechać i pomóc mi z przeprowadzką?
Nyt se onko se akka, niin se on varmasti lähtenyt maalta.
Jasne. Opróżnij szambo, dostarcz drewno. Zawieź babci cukier i mleko. No jasne. Żona mnie zostawiła. Kupiłem sobie domek nad jeziorkiem.
Se satana.
Możesz przyjechać i...
Ja se on jossain vaasassa kumatti mä otti itselleni kämpän tuossa kylältä.
No dobra. To ten pijok, nie? Ten. Jasne, stary. No jasne, stary. Dobra, jasne. Tylko się napiję. Opróżnij szambo. No dobra, dobra.
Ja semmoinen, että jos tulisit muutama luuksi mulle.
Ile on jeszcze będzie gadał? Ile on jeszcze będzie gadał? Czemu tego już nie tłumaczą?
Mut mä et tuu kun ehdit.
No dobra, nie ma problemu. Dobra, przyjadę. Ale patrz, nie ma tutaj w ogóle napisane, że mam po niego przyjechać. Żona mnie zostawiła, możesz mi pomóc przy przeprowadzce. No jasne, to był ten pijok. Nie? Czy nie? Jadę do niego, ty, biorę wana i jedziemy, zobaczymy, co się stanie. Nie wiem, czy mu wziąć też, albo panierem pojechać? Nie, nie, panierem nie pojedziemy. Ale wezmę mu pa. Ja mu wezmę na ochłodę. Kill you. Weźmiemy jedno kill you. Dobra, jedno kill you na razie wezmę. Bo nie chcę chlać. Jedziemy, moi drodzy. Ciśniemy do ziomka. Przeprowadzką. Ale fajnie, że mamy kolejną fabułę. Ja myślałem, że to już pomału będzie koniec. Że już się nic więcej nie wydarzy. Gdzie tu jest zapłon? Tu. Że już się nic więcej nie wydarzy. A zobaczcie, tu się non-stop coś dzieje. No i muszę pojechać po ten, po mój traktorsław. Czekaj, ręczny. Po mojego Mój transport. A czemu to się zaś przesuwa? Czemu ta ciężarówka się rusza? Ona znowu za chwilę mi gdzieś w kosmos wyleci, ty, niemożliwe. Dobra, co się teraz dzieje? Czemu ja też tym autem lecę lewo, prawo, lewo, prawo? Nie wiem, jedziemy. Ja mu wziąłem jedno kill you i zobaczymy. Domek nad jeziorem. No ale mamy domek, no przecież mamy tutaj jezioro. Czy to oznacza przypadkiem, że on teraz coś tam mamrotał? Że może tam ukrył te pieniądze? Nie wiem, no ale ja jestem strasznie ciekawy, co się stanie, gdy my do niego dojedziemy, że niby trzeba mu pomóc w tej przeprowadzce. Ale najlepsze jest to, że mi nie wyskoczyła misja do zrobienia, że mam mu pomóc w tej przeprowadzce. Więc może to po prostu jakaś ściema była? Ojejku, oni zaś tu jeżdżą, nie? Kurde, no będą jeździć teraz, no co za obesrołki. Jedziemy szybko. Jak kogoś usłyszę, to muszę szybko skręcić. Która jest w ogóle godzina? Może to się jeszcze nie zaczęło? Zaczęło się. Teraz się zaczęło. Właśnie teraz od 30 minut już jeżdżą obesrołki. Jedzie chyba. Jedzie czy nie? Nie, nie jedzie. Ja patrzę w lusterko, czy on jedzie, czy nie, bo ja się go boję. Jedzie, czekaj, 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 jedzie, jedzie, jedzie. A to, aha, one z tej strony będą jechały, dobra. To tyle dobrze. A ten chłop przychodzi jakby nigdy nic, rajdy są, a ten idzie na pożarcie. Siema ziomy, witam! Pa, same obrzygańcy tu są. Wszyscy stoją. Czemu w ogóle w tej grze nie ma kobiet? Oprócz naszej babci. Aha, bo tu nie ma. A, bo babcia nam mówiła, że tutaj nie ma za dużo kobiet, no tak. Tu same chłopy są. Jest tylko Angelika, nasza babcia i ktoś tam chyba jeszcze tańcuje. Więcej kobiet tutaj nie ma. Ten tu czeka na drewno cały czas, żeby się ogrzać w lato. Siema, jestem! Wow, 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 wow! Przecież to prawie był wypadek. Jedź, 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 jedź. Jestem, patrz, stoi! Ja, patrz, patrz, patrz! Ty rzeczywiście mu trzeba pomóc w przeprowadzce. Siema, ile on tu rzeczy ma? To wiesz co, czekaj, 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 ja... Czekaj, co on robi? Siema! Śmieszna sytuacja, podnosiłem telewizor i coś chrupnęło mi w plecach. Chyba dasz radę sam to przenieść. No jasne, no nie ma... Ale że wszystko? Ale jak wszystko? <laughs> Ja nie mogę, czekaj, krzesło. Ja nie mogę, stary. Stary, tu jest przecież pełno rzeczy. I co, już nie będę mógł sprzedawać? Nie ma tej, widzisz, nie ma tego. A sprzedać ci kill you, masz. Chcesz? Masz, napij się. Masz. Pogardził. Ale chłop, dobra, bo czekaj, bo to trzeba jakoś biurko. To trzeba jakoś tak sensownie. Oh my god, no przecież... Ale jak wszystko... Może ja tutaj miałem traktorem przyjechać? Nie, bo do traktora nie wejdzie. Czekaj, no ale to musimy na kilka razy ziom pojechać. No co ja mam zrobić ty teraz? Stół? Ja nie mogę, no przecież ja się tu nie zmieszczę, ej. Z tym biurkiem i tak, patrz. A czemu to jest stół? Stół, biurko, dobra.
No i co dalej? Krzesło. A nie powiesz mi, gdzie to jest? Czekaj, tu mamy kolejne. Krzesełko tu jeszcze jest. Może jak ja wejdę i odpalę, to on mi powie, gdzie mam jechać. Bo przecież tu trzeba na kilka razy przyjechać. No stary, ja się nie zabiorę, ty, no co to? Żeś se wymyślił, ty, przeprowadzki, ty. Czekaj, ta ułożymy. No patrz jak idealnie. Tu kolejne krzesełko. Dobrze przynajmniej, że nie leje, że już przestało lać, wiesz? Bo jakby lało, to by była scena. Czekaj, krzesło. O. Tu jest spoko. Przecież tu jest jazdę na 6 razy. A to? To też trzeba wziąć? Nie. I ten domek będzie pusty? Materac. Taki obsikany, fuj. Telewizor, dobra, biorę telewizor jeszcze, chyba się zmieści. Zmieści się czy nie? Żeby to nie wyleciało. Telewizor się jakoś, jako tako zmieścił. Pudło. No pudło się nie zmieści, no przykro mi bardzo, no ja już tu nic nie zabiorę. Ewentualnie ten obsikany materac, tu jest, wiesz na ile ja tu muszę przyjechać? Na 6 razy. No widzisz i wszystko wylatuje, no co ci mogę powiedzieć, no. Zamykamy te drzwi. Dobra, jest git. No ale teraz mi musisz powiedzieć, gdzie mam jechać, nie? Słyszysz? Mów. Gdzie mam jechać? Zapnij się. Słyszysz? Zapłon. Słyszysz? Gdzie mam jechać? Domek nad jeziorem. No i mi nie powie gdzie, nie? Kurde, co zaś wjechałem w co? Jak mnie ta gra stresuje, to jest niemożliwe. No co tu się... Nie no, nie gadaj. Nie no, nie gadaj. Ja to muszę jakoś wyciągnąć. No dawaj! Dobra, jest! Ale wyleciało mi wszystko. Czekaj, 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 bo zaś tu wszystko wyleciało, ty. Czemu ja sikam w ogóle? Bo ja wszystko naciskam. Dobra, jest. Stół. Nie zamknie się. Nie zamknie się. Czekaj, bo się nie zamknie. Ma teraz tam gdzieś. Cyk. Czemu tu się coś stało z teksturami znowu? Będą podnieść tą klapę. Ale podnieś ją! Dobra, jest git. Stół. Dobra, jedziemy. Powiedz, gdzie mam jechać? Bo jeszcze w sobotę sobie wymyśliłeś, człowieku, przeprowadzkę, jak tu wyścigi są. Dobra, jest git. Gdzie mam jechać? Powiedz mi, halo. Dom nad jeziorem. Który to jest dom nad jeziorem? Powiesz mi, czy nie? Bo nie wiem. Może on się odezwie w końcu? No i nie powie mi, tu w prawo, tu w lewo. Ale powiesz mi coś, czy nie? No stary, to jest niemożliwe, ej. Dom nad jeziorem. I teraz szukaj igły w stogu siana, ty. Dom nad jeziorem, kurde, próbuję. A może pan Świnka? Nie no, pan Świnka nie. No i się nie odezwie. Nie powie mi, tu w lewo, tu w prawo, nic mi nie powie. No co za chłop. Ten tutaj wleciał do rowu, dwóch wleciało do rowu. <laughs> Zbugowali się. O, jedzie kolejny chyba. Jedzie, jedzie, jedzie. Dobra, uwaga. Pojechał.
Dom nad jeziorem, stary, gdzie jest ten dom nad jeziorem, no? Pokaż mi, który by mógł to być dom nad jeziorem, tylko nie gadaj tutaj do mnie. Nie, tu nie, tu nie, tu mieszka pan Świnka. Tu coś jest, ja teraz tu jestem, tu. Dom nad jeziorem, stary. Ty, no ja się muszę wspomóc internetem, no co ci mogę powiedzieć, ty? Aha, w przyczepce, patrz, the tractor and the trailer being used to move the furniture, the van tower behind the trailer is completely, completely filled. Nie no, nie gadaj. Ja nie mogę, to co ja tutaj traktor potrzebuję? Ten tu siedzi. No ale gdzie go trzeba przewieźć? Czekaj, tu gdzieś jedzie Pery Rialvi? Aha, ale to co, on jedzie z tym, ja? I z traktorem i z tym jedzie, co za chłop? Czekaj, tu gdzieś jedzie, patrz, do miasta przyjechał. A tu chyba, patrz, w tych, zobacz, tu. On coś tam gada. Aha, i tu jest jakiś domek, zobacz. No ja się musiałem teraz wspomóc internetem. A on tutaj będzie później siedział i chlał, dobra. No przykro mi, że ja się musiałem wspomóc internetem, ale po prostu mi napisali, ty, jaki to jest domek, nie? Nie wiem, no dobra, przynajmniej sobie zobaczę, który to jest domek. Najgorsze jest to, że ja jeszcze w sobotę się przeprowadzam. Znaczy on się przeprowadza. No przecież teraz tu są wyścigi, ej. Dobra, wiecie co ja zrobię chyba? Ja chyba najprawdopodobniej serio pojadę. Teraz tutaj. Zawieź go tym Vaniksem. Bo on tak czy siak tu siedzi w tym aucie, nie? Wrócimy do Tochwaki. Po traktor. Pojedziemy zawieźć, wsadzimy te rzeczy jakoś. Ała, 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 ała. No i zawieziemy go. Znaczy tutaj już przyjedziemy tym Vaniksem. Ja chyba się przebiegnę pieszo. Jedzie auto. Czekaj, bo jedzie auto chyba. Czekaj, czekaj, jedzie, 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 jedzie. Jedzie! Uff! Pojedziemy sobie po traktoreks i go przeprowadzimy i będzie fajnie. A ja wiem, dlaczego się do miasta przeprowadził, bo już nie będzie musiał, nie będę go musiał wozić. <laughs> Nie będę go musiał wozić i on będzie se chlał i będzie wracał do domu se na pieszo, normalnie. O! Ja nie mogę, jakie tu są wyścigi. Kurde, żeby za chwilę mnie ktoś nie walnął, ej. Czekaj, czekaj, uważaj na tych ludzi, żebyś nikogo nie potrącił. I tu se wjedziemy, co? Tu już se wjedziemy, ja, dobra, jedziemy. Mamy te meble, mamy meble. Który to jest domek? Powiedz mi, ziomek. Bo ja nie mam pojęcia. Tu gdzieś nad jeziorkiem mówiłeś. Czy on się ode mnie odezwie? Tu chyba, nie? Patrz. Tu? Który to jest ten? O, jest! To mój nowy dom, spójrz na ten widok. No ładny. No ładny, podoba mi się. Dobra, czekaj, czekaj, on wychodzi. On już wyłazi. O. To ty teraz wniesiesz wszystkie rzeczy do środka, a ja poczekam. Oczywiście ja zapłacę, no dobra. Nie ma problemu, ziomek. Dobra, nie ma problemu, ziomek. Tylko powiedz mi, który to jest. Biurko. Tutaj mamy stół. Tu mamy materac. Trzy krzesła powinny być i telewizor jeszcze. Krzesło.
Jeszcze jedno krzesło. Kurde, ja się jestem zdziwiony. Ja nie wiedziałem, że tutaj takie rzeczy będą. Jakieś dodatkowe misje i tak dalej, nie? Telewizor bierzemy. Który to jest ten dom? Ten? Tu? Ja, tu, patrz. Wow, no ładny, ty, no ładny. Ty, no podoba mi się. Tu taki ten. Tutaj masz... Co tu jest w ogóle? Aha, tu jest kibelek. Nie mogę zapisać, widzisz? Nie mogę tutaj zapisać, czyli to nie jest tak jakby mój dom. No, nie działa. Tu masz prysznic, spoko, no taki malutki, nie? Tu masz chyba, z tego co mi się wydaje, Co tu jest? Dyskietka, patrz, dyskietki tu są. Dyskietka i dyskietka. Co to za dyskietki jakieś? Weźmiemy je, bo to będą potrzebne do komputera. No i tu masz kuchnię i salon, ja? No ładnie, no. No nie powiem, że nie. No podoba mi się. Woda jest. Lepiej niż tam, człowieku, no nie będziesz słuchał. Nie mogę otworzyć lodówki. No nie będziesz przynajmniej słuchał tych, nie? Patrz, tu se możesz fajnie wyjść, tylko tu masz jeszcze zamknięte. Aha, no dobra. No i co? I tutaj zostawimy te wszystkie rzeczy. No fajnie, no podoba mi się, no co ci mogę powiedzieć? Bardzo mi się podoba. Tutaj masz biureczko. Tutaj już ci krzesełko zostawię, bo ja muszę jechać po traktor, wiesz? Jak ja już cię przywiozłem, to jest spoko. Ale ja muszę normalnie jechać po traktor, a ty się później tutaj urządzisz, co? Ciekawe, ile on mi za to zapłaci w ogóle. Mamy krzesełko kolejne. I tu telewizor, który nie działa pewnie, ale jest. Dobra, cyk. No i co? Ziomek, ja jadę, nie? Ja jadę po zjeść coś i ja jadę, wiesz gdzie ja jadę? I ja jadę po traktor i jadę, przywiozę, za chwilę przyjadę, dobra? Później ci przywiozę kolejne rzeczy, dobra? Co się stało z moim sprzęgłem? Przyjadę później. Przyjadę. Nie bój się, przyjadę. Zapłon. Zapłon. Przyjadę. Przyjadę. Nara, nara. Żebym go nie przejechał. Wej no, wyłącz. Tryb kierowcy. Ręczny. Przyjadę, dobra. Żebym go nie przejechał, dobra. Dobra, nara, ja później przyjadę. No, nara, nara.